Dzisiaj sobie jadę do Krakowa, dokładnie za 4 godziny mi autobus odjeżdża, więc tak pomyślałem sobie, że wypadałoby się spakować do tego Krakowa, żeby mieć jakieś rzeczy ze sobą, żeby coś ze sobą zabrać. Takie rzeczy niezbędne jak portfel, klucze, telefon. Po co jadę do Krakowa, to zaraz wam powiem. No dobra, więc tak pomyślałem sobie, co mogę zabrać. Więc pierwszą rzeczą, którą mi się przyda, to na pewno będą słuchawki, bo jak mam być 7 godzin w podróży i nie słuchać muzyki, to no to ciężko będzie. Kolejną rzeczą, co mi się przyda, to jest wiadomo, że portfel. Wiadomo, że telefon biorę, to jest też wiadome. Klucze. Klucze na pewno się przydadzą, ale o, najważniejsza rzecz, proszę bardzo, koncercik, bo jadę sobie na koncert Muse'a, który w sobotę, ale jadę troszkę szybciej, żeby po prostu zwiedzić sobie Kraków, bo dawno nie byłem w Krakowie i fajnie będzie zobaczyć znowu to miasto. Ale że jestem na 4 dni, no to zdążę coś zobaczyć. Czy coś jeszcze? Pewnie <laughs> jakieś majtki wezmę albo skarpety, czy coś, żeby mieć na zmianę. I może jakieś ubranie, ale tego już wam nie pokażę, bo w sumie po co, żebyście patrzyli na moje majtki, chyba że chcecie, no to jeżeli chcecie mi popatrzeć na majtki, no to napiszcie w komentarzu, ja zrobię unboxing majtek. No dobra, no to się widzimy już w drodze na autobus. Chłopaki tam gdzieś latają bokiem sobie właśnie, nie wiem czy słychać, ale gdzieś tam latają bokiem. A jako że do odjazdu mojego autobusu została jeszcze godzinka i 8 minut, to pomyślałem, że przydałoby się już zbierać, więc biorę to co potrzebne, ubieram się, bo <laughs> to tak bez koszulki nie pójdę raczej, choć mógłbym, ale może być troszkę zimno o tej trzeciej w nocy. Zbieramy rzeczy i idziemy sobie na autobus, na dworzec główny, no i jazda. Okej, więc jak widać już jestem gotowy, mam już na sobie plecak, mam koszulkę, jestem gotowy na podróż, no to idziemy. Okej, dobra, jak widzimy, mamy już jakiś samochód w pobliżu nawet. Rezerwujemy sobie autko, no to idziemy do niego. Z tego co widzimy, już powoli się robi jasno, a autko już jest blisko, jeszcze tylko kilka metrów i będziemy przy aucie. Jedziemy na busa, którym potem się udamy do Krakowa. A to jest fajnie w ogóle, to jest fajny, fajny widok. No. To jest, jestem już przy aucie, ja już chyba widzę. Otwórzmy. Otwórz. Okej, myślałem, że mrugnie światłami, ale nie mrugnął światłami, więc lipa. To jest, proszę bardzo, audycja z 4mobility, polecamy firmę, bardzo fajna firma. Jak ktoś tutaj blisko sobie usiadł. Czyli można jechać, więc jedziemy sobie na dworzec. Wrum, wrum.
No już jesteśmy w połowie drogi, mówię do kamery, dlatego że aktualnie stoję sobie na światłach, więc teraz mogę mówić do kamery, a nie podczas jazdy, ale autko bardzo przyjemnie się prowadzi, bardzo fajne ma audio tutaj. A i napiszcie w komentarzu, czy można w ogóle polecać bardzo serdecznie, bo ja nie wiem, bo wiem, że można się przywitać bardzo serdecznie, ale czy polecać serdecznie można, to ja naprawdę nie wiem, więc napiszcie w komentarzu, czy można polecać serdecznie. Dzięki 4mobility za wypożyczenie autka, ja już idę, fajnie było, 15 zł zapłaciłem, ale było warto, to nie jest naprawdę dużo, nie wiem, za taksy bym dał 30 ode mnie, a tak dałem 15 zł i mogłem sobie poprowadzić autko, a ja lubię prowadzić autka, więc się opłacało. A teraz idziemy sobie na dworzec. W ogóle zapomniałem jednej rzeczy. Dopiero po zakończeniu wynajmu sobie przypomniałem, że jeszcze miałem jechać do jakiegoś sklepu całodobowego, żeby sobie kupić coś do picia na podróż, dlatego że podróż będzie mnie trwała 7 godzin, więc będzie mi się pewnie chciało pić podczas tej podróży, a nic nie mam. Miejmy nadzieję, że na dworcu będzie jakiś sklep, żebym mógł sobie kupić, bo już nie pamiętam, czy jakiś był. No to idziemy na dworzec. No teraz misją jest kupienie coś do picia. Troszkę się obawiam tego, że będę miał jedynie takie automaty i tylko w takich automatach będę mógł sobie coś kupić do picia, bo na dworcu jest wszystko zamknięte oprócz Maka, a w Maku nie kupię żadnego monsterka na drogę ani nic podobnego, więc weźmy sobie na razie po prostu Pepsi. Chodzi Pepsi będzie na teraz, bo monsterka jeszcze będę szukał jakiegoś monsterka, może inne automaty będą miały monsterka. Galerie w nocy zawsze mają taki fajny klimat, chodzi nikogo nie ma, są tylko delikatne światło włączone, a wszystko pozamykane, fajnie to wygląda. Dobra, udało mi się znaleźć automat, w którym są monsterki. Akurat kosztuje 6 zł, więc ten też nie jest jakoś specjalnie dużo, więc włóżmy sobie tutaj 7 zł, ale kosztuje 6 i wezmę sobie numer 62. O. No i gitara, mam monsterkę, dobra. To już mogę jechać do Krakowa. <laughs> Więc może powiem, po co w ogóle jadę do Krakowa, bo może ktoś z was chce wiedzieć, może nie, ale jadę sobie na koncert Muse'a i przy okazji chcę troszkę pozwiedzać Kraków, popatrzeć, co tam jest ciekawego, odwiedzić miejsca, w których jeszcze nie byłem, bo nie byłem dawno temu w Krakowie, ostatnio byłem rok temu na kilka godzin, więc to nie jest dużo. Teraz będę na 3 dni, zobaczymy, może coś fajnego uda mi się zwiedzić, a jak się uda, no to pokażę. Głównym punktem mojej podróży jest właśnie koncert Muse'a, na który jadę. Czekam już od kiedy kupiłem bilet, czyli od lutego. Czekamy na autobus, tam stoi mój busik, ale to jest mój busik, którym ja jadę do Gorzowa, jadę całkiem w drugą stronę. Jeszcze pół godziny, więc mogę sobie pochodzić, ponagrywać. Tu jest jakiś autobus, ale to nie jest chyba mój bus, tylko to jest ten do Kołobrzega, bo jest jeszcze 5 minut przed moim, odjeżdża autobus do Kołobrzega, a mojego dalej nie ma. Okej, dobrze mówiłem, on jedzie do Kołobrzegu, Kołobrzega. O, właściwie jedzie mój Flixbus. O. Jedzie już mój busik, ja nie będę nic w autobusie mówił, bo pewnie ludzie będą siedzieć spać, więc też głupio troszkę gadać o tej porze, więc widzimy się już w Krakowie, a ja wsiadam, zająć jakieś dobre miejsce, bo nie mam rezerwacji miejsca.
Udało się trafić, że akurat wchodzę pierwszy do autobusu, bo ziomek przede mną nie wiedział, że trzeba najpierw kupić bilet, więc mam ostatnie miejsce w ostatnim rzędzie, tak jak lubię. A miejsce w ostatnim rzędzie typowo przy oknie, więc tam, gdzie najbardziej lubię siedzieć. Fajnie, fajnie się trafiło. No to jedziemy tylko 7 godzin w podróży. Na tyłach autobusu taki plusik, że mało osób tu siada, więc zazwyczaj jest cały tylny rząd wolny. Nie wiem, ludzie chyba nie lubią siadać z tyłu, mi to pasuje. A dobra, więc jak już widać, dotarłem do Krakowa. Aktualnie moją misją jest czekanie na piankę, która niedługo do mnie jakoś powinna przyjść. A teraz muszę znaleźć toaletę, bo nie ma, a wszystkie sklepy są zamknięte, tak jak Galeria Krakowska. A bo akurat trafiłem na święto. <laughs> Zapomniałem, że są święta w Polsce i są sklepy pozamykane. Okej, dobra, słuchajcie, dostałem pierwsze zadanie, muszę się dostać na Sukiennicę. Jedynie zobaczyłem jakiś z dworca głównego tak naprawdę, bo nie pamiętam, byłem tu ostatnio 10 lat temu, więc troszkę mogło mi się zapomnieć, ale zobaczymy. Wiem, w którym kierunku mam iść. Więc idziemy w tym kierunku, a więc idziemy na Sukiennicę, może się nie zgubię. Nie wiem, czy idę w dobrą stronę, choć raczej w dobrą stronę idę, ale nie wiem, czy dojdę tam, gdzie mam dojść. Może się uda, może się nie uda, <laughs> zobaczymy. Jestem niby coraz bliżej ryneczku głównego, Sukiennic, więc mam nadzieję, że zaraz tam będę. I tam się zobaczę z pianką i zobaczycie, kim jest pianka w ogóle, bo chyba jeszcze na moich filmikach jeszcze chyba pianeczki nie było. Jestem właśnie już przy rynku, koło mnie są, może nie koło mnie są Sukiennice, ale jestem w pobliżu, a nie idę głównie na rynek, bo na rynku są jakieś kościelne rzeczy się dzieją, tak mi się wydaje, bo tam krzyczą, że ja nie wiem, nie potrafię tak krzyczeć jak oni, ale no napisałem do pianki, gdzie ona jest, żeby się z nią spotkać, bo ona gdzieś jest w pobliżu, więc zaraz powinniśmy się znaleźć. Ale czy się znajdziemy, to ja tego nie wiem. Zobaczymy, zobaczymy.
A oni zachowują się, jakby byli ślepi i głusi. Ich oczy były niejako na uwięzi, pisze ewangelista.
Co się tu kurwa dzieje w ogóle, halo?
Byli tak skoncentrowani i przeczyste ręce chleb.
Co jest? Dobra, słuchajcie, jestem umówiony pod Sukiennicami, czyli gdzieś tutaj i pianka zaraz powinna mnie znaleźć.
I zaczyna go łamać.
Jeżeli mnie nie znajdzie, no to szkoda, ale powinna mnie znaleźć, tak mi się wydaje, zobaczymy to.
Dlaczego właśnie ten gest ma tak wielkie znaczenie, ma tak wielką siłę?
Ja cię kręcę, nie ma! <laughs> Hejo.
Haha! Udało mi się zrobić zadanie pianka?
Tak, udało ci się. No powiedzmy, ale zaliczam.
Jej, jej, dobra. Jadłem właśnie sobie szejka Oreo. Wypierdzielamy stąd pianka, ale lubi się jalapeno burgera, czy nie?
No. I ogólnie tam jest tak, że płacisz chyba 14 czy 15 zł, zależy jaki naleśnik. Coś takiego wyjebanego, ogromnego naleśniora.
No. Ale że takie na słodko, na śniadanko.
Może być też na słono.
A, bo wiesz, bo w manekinie masz na przykład takie smakowe fajne naleśniki, ale...
W sensie masz tam ze szpinakiem i w ogóle. No tutaj jest bardzo dużo rodzajów.
No.
Wiesz, co sobie wybierzesz jakiś.
Ale to smakowe to bardziej na obiad, a ja takie na śniadanko to słodziutkie, tak mi się wydaje, że bardziej.
Okej, dobra.
Idziemy na naleśnika sobie zjeść. Ło, jakieś ambitne ujęcia, ło. Dobra, idziemy się właśnie posikać, znaczy obsikać, a potem idziemy popatrzeć na mój apartament, bo muszę odebrać klucza i zobaczyć w ogóle, jak on wygląda, bo jeszcze w nim nie byłem, a przydałoby się go ogarnąć i zobaczyć, gdzie on w ogóle jest, bo nawet tego nie wiem.
Płukać, nie
Miejmy nadzieję, że ta kamera jest wodoodporna, bo inaczej... Dobra, chyba jest wodoodporna.
Ale mam piękne okulary teraz.
Dobra, podobno mam tutaj swój apartament, jak pianka dobrze powiedziała, tu jest gabinet stomatologiczny, więc idziemy do stomatologa, żeby zobaczyć, jaki jest.
Gabinet numer 3.
Słuchaj, słuchaj.
Dzwonić pod trójkę?
Nie, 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 kurczę, jeden kluczyk.
Zły kot, zły kot.
Co jest? Jakieś problemy są, problemy. O, jeszcze raz dzwonimy, może ktoś odbierze teraz. Zobaczymy. Pani w telefonie nas uświadomiła, że jesteśmy głupki, głupie głupki, dlatego że wystarczyło zrobić kilka kroków dalej. I proszę bardzo, mamy moje apartamenty. Jeszcze raz.
Zobaczymy, czy działa.
Jeszcze raz, pianka.
Działa!
Jest! Wow, idziemy do piwnicy, ja cię kręcę.
Nie, do piwnicy?
Wracam do piwnicy, ale fajnie. Jak tu jest ładnie.
Jaki
Zobacz, poczęstunki tutaj mamy. No, troszkę tak. I jeszcze tam na końcu. A ja mam kluczyk. Ja cię kręcę, co tu się dzieje w ogóle?
A bo to tak? I teraz bek nie działa.
Cześć, witam w moim mieszkaniu.
Tak.
Zapraszam do środka. Gdzie jest włącznik? Poczekaj spokojnie.
O ja, ale kozak.
Ja cię, ale tu jest ładnie.
No.
Tak sobie właśnie kupiłem apartament, 1500 plus opłaty w centrum Krakowa. Dostałem ręczniki w gratisie, bo właściciel chyba pomyślał, że ja muszę się częściej myć, dlatego dostałem ręczniki. Co my tu mamy? Mamy krzesełko, żeby sobie troszkę popiwniczyć, bo jesteśmy dosłownie w piwnicy. Warunki troszkę lepsze niż w norweskim więzieniu, jednak myślę, że... O, chcesz może kawkę? Jak chcesz kawkę, zrobię sobie kawkę.
A, dziękuję.
O, bo dostaliśmy nawet dwie kawki i herbatki, ale super.
O, idealnie.
Zapraszam dalej, chodźcie, chodźcie.
Chodźmy do łazienki.
To jest, chodźmy do łazienki, zobacz, jak wygląda łazienka. O, ale ładna, ale fajna łazienka tu jest, zobacz, łazienka z koła. O, tutaj mamy nową technologię, można sobie otwierać.
Otwierać drzwi prysznicowe, ale one są tylko na górze otwierane. O, mamy nawet, dostaliśmy jakieś czepek do kąpieli <laughs> dostałem. Ja się...
Twoje włosy nigdy nie będą mokre.
Dokładnie, moje nigdy nie będą mokre. Jak teraz wyjdę na Kraków, wieczorkiem to będę wychodził w czepku do kąpieli, żeby nie zniszczyć swoich włosów.
Tak, patrz jakie pelikany.
Jeżeli też wam się podoba apartament, dajcie łapkę w górę, bo fajny apartament sobie, więc...
No a jak?
Tam jest Zabłocie, a my idziemy właśnie do Mocaku, czyli do Muzeum Sztuki Artystycznej.
Nowoczesne.
Nowoczesnej, bo sztuka artystyczna to w sumie
Masło maślane.
też tak mi się wydaje. A i swoją drogą, jak ktoś chce posłuchać, jak Pianka śpiewa, bo ona śpiewa, ona gra w zespole, no to w opisie będzie jakiś tam link do niej czy coś.
Dobra, dzięki.
I macie ją posłuchać, a jak nie, to was pobije.
<laughs> Oj, nie mów tak.
<laughs> Tak będzie, tak będzie.
Ale zapraszam. Zapraszamy. Niedługo może coś nowego będzie.
Dokładnie, no. Więc wbijajcie tam w linki, a my idziemy do Mocaku. Ale ładna ta sztuka nowoczesna. Taka nowoczesna. Ciekawe, co to przedstawia. Ja myślę, że to jest statek kosmiczny. O to? Tam jest Mocak i tam idziemy właśnie, jeżeli jest otwarty. O, są ludzie w środku. Zapomniałem zabrać okularów i mogę troszkę mrużyć oczy. Pewnie dziwnie teraz w tym momencie wyglądam. Ona nie, też nie ma okularów.
Tak. Znaczy mam, ale służą mi za opaskę.
Ale nie ma na sobie. Mój argument jest inwalidą w tym momencie.
Zdecydowanie.
Mamy bileciki. Idziemy sobie na wystawę w sztuce, na naturę w sztuce i na coś drugiego.
Dzień dobry.
Skontrolowania. Ale fajne. Roślinki. Pode mną by się zarwało prędzej.
Nie mam zaufania do takich szlamu.
Więc jesteśmy w drugiej części wystawy. Pierwsza część to była właśnie obrazy głównie, namalowane obrazy albo zdjęcia zrobione, a tutaj są bardziej rzeczy takie, taka sztuka własnoręczna. <laughs> Nie wiem, czy to nie ma sensu.
Lukrecja.
Z cyklu Lukrecja dokładnie.
Dużo szczegółów, patrz, to jest głowa niedźwiedzia, tu jest jeż.
To jest dzik jakiś. Tu są jeżyk, tam drugi, tam jeżyk, tam jest jakiś gołąb. Dużo zwierzaczków tu jest ogólnie. Czaszka też.
O Jezu, tutaj czaszki są, widzę.
A są, no.
Trzy nawet. Cztery, no są pięć.
A może to są prawdziwe? Może ludzkie czaszki też to są, ale ludzie podszywają i myślą, że nie ma, nie.
Tak.
Mhm.
Idziemy sobie teraz na stałą kolekcję mocaku.
Chyba.
Chyba. Tak nam się wydaje, tak, to jest stała kolekcja mocaku, więc zobaczymy, co tu będzie.
Tak.
Mnie jeszcze to nie było, ciebie chyba też nie jeszcze.
Wiesz co, byłam dawno temu, ale no, a to są nowe kolekcje za jakiś czas, więc można powiedzieć, że mnie nie było.
Więc zobaczymy, co tu jest teraz.
Właśnie się Nagrywasz?
Cały czas. <laughs> Nie, tak sobie włączyłem, tak sobie trzymam po prostu. Tak na podsumowanko mocaku. Nie nagrałem wszystkiego, żeby nie, bo też nie ma co nagrywać wszystkiego.
Lepiej przyjść i zobaczyć.
Jeżeli ktoś chce po prostu przyjść, no to niech sobie przyjdzie po prostu do mocaku tutaj. A popatrzy na tą wystawę, która tu jest, bo na pewno dużo większe wrażenie zrobi niż nagrałem z filmu. Dlatego jest, też było tylko tam kilka ujęć, które widzicie w tym momencie prawdopodobnie. Były teraz głównie wystawy poświęcone teraz naturze.
Mhm.
A te na dole to były takie customowe troszkę wystawy.
Mhm.
Takie, że tam było dużo randomowych rzeczy.
Świecący dywan.
Tak, na przykład świecący dywan.
Blisko dywan.
Ale ogólnie fajne, fajne. Polecamy tam przyjść.
Tak.
I lecimy dalej. I teraz będzie YouTube zablokował ci twój film.
Ze względu na demoralizację.
To jest sok jabłkowy.
Mhm.
Jabłkowy. Pianka, pianka. Pa, pa, pa.